Dobra, dobra.
Kurde, ekspresowo idzie.
Dobra, dobra, powoli. Teraz ją zdejmiemy.
Pompujemy. Pompeczka.
Strach by ci nie pozwolił, nie?
Jaka tam jest? Samochodowy?
Tak. Próbuj. Czy dobrze włożyłem?
Kurde, moim nowym Francuzem. Wczoraj go kupiłem.
Wreszcie się przydał. Daj go.
No.
Kurwa. Razem wszyscy.
Tak, wszyscy razem jedziemy. Maszynę mamy ogarniętą, ubieramy się i jedziemy.
Polecimy sobie 6 dyszek, to daleko nie mamy.
Dobrze się tak udało w miarę to wszystko zrobić. Dobrze jest?
Panieczko.
Elegancko.
To jest hamulec.
Dobra, szykujemy się i jedziemy. Jeszcze drobny test hamowania. O, działa maszyna! Człowieku! I hamulec! Dobrze jest, jedziemy!